I witam serdecznie też uczniów ze szkoły podstawowej numer jeden.
Uczniowie i nauczyciele Zespołu Szkół Publicznych numer jeden w Wadowicach podsumowali obchody związane z kanonizacją Jana Pawła drugiego. Na spotkanie z poezją Karola Wojtyły zatytułowane Jesteśmy piękni Twoim pięknem, Panie przybyła pani burmistrz Ewa Filipiak, dyrektor Wadowickiej Delegatury Małopolskiego Kuratorium Oświaty Elżbieta Kowalczyk, emerytowani nauczyciele tej szkoły oraz młodzież i dyrektorzy zaprzyjaźnionych szkół.
W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga zstępującego na brzegi duszy.
Poezja Karola Wojtyły była śpiewana i recytowana. Montaż słowno-muzyczny przeplatany był również tańcami.
Niech nabiorę barw jaśniejszych, niech się stanę trochę lżejszy, nie.
Dziś, oszołomiony istnieniem, zapominam o mojej nicości. W dalekich się błąkam promieniach, oderwany od promieni najprostszych.
Tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze. I tłumy, tłumy serc, zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze.
Dzięki, żeś miejsce mej duszy tak daleko odsunął od zgiełku i w nim przebywasz, otoczony dziwnym ubóstwem.
Całość przygotowana bardzo skromnie, ale subtelnie i z dużą klasą. Nic też dziwnego, że gościom bardzo się podobało.
Gratuluję, bardzo zdolna młodzież. Oby tak dalej było. Bardzo dziękuję.
Także bardzo serdecznie gratuluję i pomysłu, również tego montażu, Myślę, że to piękny dar szkoły za kanonizację Jana Pawła drugiego.
A wszystko przez punkt jeden biały z najczystszej bieli, objęty w sercu człowiecznym, krwawym przypływem czerwieni. Tłumy, tłumy serc, zagadnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze.